Jeśli chcesz sprzedać nieruchomość, a masz nieuregulowane sprawy spadkowe, to masz dwie możliwości. Pierwsze, jeżeli mm, wszyscy są zgodni, to możesz iść do notariusza i dokonać tak zwanego aktu poświadczenia dziedziczenia. Jest to sposób najszybszy, ale warunek jest taki, gdzie wszyscy spadkobiercy nie mają tutaj względem siebie żadnych sporów i są zgodni. Druga rzecz, druga, druga sytuacja, kiedy tak naprawdę są spory, no to wtedy ta, o nabyciu spadku musi rozstrzygnąć sąd, wydając prawomocny wyrok. Z kolei jeśli jest kilku spadkobierców, to musi być również dokonany tak zwany dział spadku. I teraz jeżeli nieruchomość ma być sprzedana przez jedną osobę, to trzeba ten dział spadku zrobić u notariusza lub w sądzie i określić, kto sprzedaje i jak dzielona jest cena. Z kolei jeżeli wszyscy spadkobiercy są zgodni i chcą sprzedać, to ten dział spadku nie jest konieczny, ale wszyscy wtedy muszą się stawić u notariusza. Grzegorz Krawczuk, royalsolutions.